Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest MS Minifigi. Czas przyjrzeć się zawartości kolejnej saszetki z jubileuszowej serii 10 minifigurek kolekcjonerskich, a więc zbudujmy napięcie i naszymi magicznymi nożyczkami otwórzmy naszą ładną, pozłacaną saszetkę. Ale zanim zajrzymy do środka, sprawdźmy, czego możemy się tam spodziewać. Centurion. Figurka składa się z 7 elementów. Nóżek nadrukowanych z przodu oraz po bokach, torsiku nadrukowanego z przodu i tylko z przodu, ozdoby na hełm, jednoczęściowej, choć dwukolorowej, samego hełmu, który mi osobiście przywodzi na myśl hełmy uruków Hai, pomimo tego, że znacznie różni się kształtem, idea jest ta sama, jak najlepsze odwzorowanie szczegółów, jakie w rzeczywistości przedstawia dany element pancerza. Twarzyczki, która wyglądałaby przepięknie, gdyby tylko nie fakt, iż jest tak zmartwiona, a z tyłu poważnej lub wesołej nie znajdziemy. Wspaniałego, uniwersalnego mieczyka i przede wszystkim pięknego płaszcza, który w tym przypadku nie jest zabezpieczony w żaden sposób. W ogólnym rozrachunku Centurion jest bardzo dopracowaną i bogato wyposażoną figurką. Nie mogę jednak oprzeć się wrażeniu, że jego hełm jest na niego stanowczo za duży. Spójrzcie tylko z tej perspektywy. Reasumując, Centuriona polecam. Jednak gdyby ktoś mnie spytał, Centurion czy kobieta wojownik, odpowiedziałbym rzecz jasna, kobieta wojownik. I to by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym MS Minifigi, a do tego czasu trzymajcie się.